Nasunął mi się taki pomysł, żeby panowie powiedzieli o swojej może ulubionej, nie wiem, <laughs> czy ja to dobrze ujmuję, teorii spiskowej, bo niektóre pytania, które tutaj padały, one trąciły, mam wrażenie, o pewnego rodzaju takie teorie spiskowe, prawda? I czy w waszym świecie nie jest ich nieco trochę więcej, bo pewnie dla zwykłego zjadacza chleba nie jeden temat, którym się zajmujecie, on brzmi jako teoria spiskowa. Czy macie takie teorie swoje ulubione?
Ponieważ zajmuję się mechaniką kwantową, to bardzo lubię takie paranormalne takie koncepcje, na przykład przypisujące fotonowi świadomość i wolną wolę, bo wiemy w mechanice kwantowej, że no właśnie większość układów kwantowych zachowuje się w sposób nieprzewidywalny, probabilistyczny. Na przykład najprostszy eksperyment kwantowy, jaki każdy mógłby zrobić, no, gdyby potrafił wytworzyć jeden foton. Zazwyczaj w świetle, które wytwarzamy, fotony, jest ich bardzo dużo i nie kontrolujemy ich liczby, ale jeśli puszczę jeden foton na to szkiełko tutaj, tak, to szkło częściowo światło przepuszcza, częściowo odbija. No bo to widzimy, że trochę coś tam widać, trochę siebie też widzimy, tak? To znaczy, że i się odbija, i przechodzi. Teraz jeśli jeden foton leci na szkło, foton jest niepodzielną porcją energii światła. To on nie może się podzielić na tym szkle. Więc on musi się albo odbić, albo przelecieć. No i teraz od czego to zależy? No, fizyka kwantowa mówi, że to jest proces po prostu przypadkowy, nieprzewidywalny. No ale ktoś teraz mógłby próbować zacząć przypisywać temu fotonowi właśnie wolną wolę, że on wybiera sobie i ma świadomość.
Wolę.